Bardzo lubię ten kadr swoją drogą. Jestem na boso, czy to jest niepoprawne politycznie? Witajcie, moi drodzy, z powrotem na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie mówić, a bardziej ja będę mówić, wy będziecie słuchać, o książce Cassandry Clare pod tytułem Królowa Mroku i Powietrza. O tej książce już Wam tak malutko powiedziałam w poprzednim filmiku i trochę Wam powiedziałam na Instagramie, ale dla tych, którzy nie widzieli, no to będzie jedno wielkie zaskoczenie, czy mi się ta książka podobała, czy nie. I pewnie na samym początku się mnie spytacie, ej, ale czy w tym filmiku będą spoilery? Otóż tak, będą spoilery, ale już Wam mówię jakie. W całym filmiku będą spoilery na temat pierwszej i drugiej części Mrocznych Intryg, bo bez tego jakby nie byłabym w stanie Wam nic powiedzieć o tej części, bardzo mi przykro, a jednak chcę Wam powiedzieć jak najwięcej. A będzie tutaj w tym filmiku wyznaczony taki segment, o którym Wam oczywiście powiem. I tutaj Wam podam czas, do którego należy przewinąć, żeby przejść do podsumowania. I ten segment będzie segmentem całkowicie spoilerowym, bo wiem, że już sporo osób tę książkę przeczytało, a jeśli jeszcze nie, no to właśnie macie też oczywiście swoją część filmiku niespoilerową. Mam szczerą nadzieję, że tym razem ten filmik się nie usunie, ponieważ już raz mu się zdarzyło w cudownych okolicznościach usunąć moją 20-minutową paplaninę. Także <laughs> mam nadzieję, że tym razem będzie wszystko w porządku. Nie wiem, od czego mam zacząć, więc najlepiej zacznę od samego początku. Czyli zacznę od tego, czym się książka zaczyna. I musicie wiedzieć, że pomiędzy drugą częścią, Władcą Cieni, a pomiędzy tą częścią nie ma żadnej przerwy. Wydarzenia się dzieją od razu po wydarzeniach w sali narad, gdzie został zabity Robert i Livy. Także Cassandra Clare od razu wrzuca nas w ten wir rozpaczy, rodzeństwo Blackhorn rozpacza nad Livy, Alec i Isabel rozpaczają nad Robertem. Także no od razu jakby <laughs> mamy przygnębiającą atmosferę w tej książce, ale to chyba nic nowego, jeśli chodzi o Cassandrę. I jakby jeśli chodzi o to, jakie problemy bohaterowie będą mieli w tej części, jakie zagadki do rozwiązania, to przede wszystkim, tak jak już pewnie pamiętacie, w drugiej części Robert obiecywał się pomóc Emmie i Julianowi w ich problemie, czyli w tym, że są para i nie mogą się po prostu w sobie zakochiwać, nie mogą być razem. On obiecał im, że im pomoże do tego stopnia, że po prostu będą mogli wieść takie życie, na jakie mają ochotę. Ale teraz Robert nie żyje. No i Emma i Julian znowu są postawieni pod ścianą, bo tak właściwie nikomu wyżej położonemu nigdy o tym nie powiedzieli. Nie wiedzą, kto teraz zostanie inkwizytorem, także to jest kolejny problem, bo są niemal pewni, że nikt inny niż Robert by się nie zgodził na żadne tam takie hachmenty, żeby im po prostu tą miłość umożliwić. Dodatkowo cały czas bardzo duże problemy sprawiają członkowie kohorty, czyli tej organizacji, która się stworzyła nie do końca wiadomo w jakim celu, po prostu wiemy, że nie za bardzo podoba im się to, co się w świecie Nocnych Łowców dzieje i chcieliby wprowadzić swoje zmiany, które są dość zmianami kontrowersyjnymi, także też nasi bohaterowie muszą się zmagać z tym, co oni chcą tam zrobić. Kolejną sprawą jest to, że już dowiedzieliśmy się tego pod koniec książki. Pojawiła się w świecie Nocnych Łowców jakaś zaraza, która powoli zabija przyrodę w Idrysie, sprawia, że czarownicy są coraz słabsi i jak już się dowiedzieli nasi bohaterowie, to zaczyna się wszystko, to całe opadanie z sił, nie do końca wiadomo jakiego pochodzenia, zaczyna się od tych najstarszych czarowników, czyli między innymi mamy tutaj do czynienia z Magnusem, co dla wielu osób może być plusem, także tak, mamy tutaj sporo Magnusa, który jednak no traci swoją moc, tak jak wielu jego przyjaciół, wielu starszych czarowników i no nikt nie wie czemu, jedynie pewne mają podejrzenia, że może mieć to jakiś związek z Faerie, ale to jest taka po prostu pogłoska, że to po prostu może mieć jakiś z tym związek, ale oni nie wiedzą, skąd to się bierze, czy to się będzie rozprzestrzeniać, jakie to dalsze konsekwencje będzie ze sobą niosło, także no to jest też ciężka sytuacja. Julian w tej części popełnia taką totalną głupotę, ale mam wrażenie, że ta głupota, którą on popełnił, była jakby rzeczą potrzebną, żeby popchnąć akcję dalej, żeby nie skupiać się tylko bezpośrednio cały czas na relacji Juliana i Emmy, tylko właśnie, żeby popchnąć tą akcję dalej, żeby oni mogli prowadzić swoje dochodzenia i żeby po prostu nam się to nie nudziło, że w kółko, w kółko mamy to samo, chociaż nie uważam, że to jakby ubliżało pierwszej i drugiej części, bo to jakby jest no kwintesencja tej serii, także no nie mogę powiedzieć, że to by było coś złego, zresztą ja Juliana i Emmy bardzo lubię i im kibicuję. Mam tutaj natomiast problem z innym wątkiem miłosnym, on też był już w poprzednich częściach wspomniany, tylko że teraz mam wrażenie, wykroczył poza granice mojej wyobraźni, nie pomyślałabym, że on w tym kierunku może się potoczyć. Według mnie on jest po prostu słabo napisany. On dla mnie był całkowicie nieciekawy, szczególnie, że w tym związku zawarci byli bohaterowie, za którymi ja nieszczególnie przepadałam, także no ten wątek mnie trochę przeszkadzał i zresztą też z tego, co pamiętam, to właśnie w tym wątku powtarzało się pewne zdanie, pewna sentencja, którą nie wiem czemu, ale Cassandra musiała wtrącać w każdym rozdziale związanym z tymi postaciami. I ja po prostu już miałam tego w pewnym momencie tak dość, bo sobie pomyślałam, że ej, Cassandra, ty dobrze piszesz, co ty robisz, kobieto? I miałam kilka takich sytuacji w tej książce, gdzie po prostu myślałam, że ja nie czytam Cassandry. Nie wiem, po prostu pewne sytuacje były tak całkowicie pisane nie w jej stylu, że ja nie wiedziałam tak właściwie, co się dzieje. A jakby uważam, że to, jak Cassandra pisze, jej styl pisania jest jedną z jej największych zalet. I To zostało tutaj trochę no, zniszczone. To już nie było takie same jak w poprzednich częściach i nie wiem za bardzo, z czego to wynika. No ale trochę mi się gorzej czytało, przyznam szczerze, tą część. Ale tutaj mam też taką małą dygresję jedną, że może to też być spowodowane tym, że ja dlatego, że zaczęłam czytać te książki będąc w podstawówce, wtedy wychodziła chyba piąta część Darów w polskich księgarniach, także no już sporo lat minęło od tamtej chwili. I ja z każdą kolejną częścią tych książek staję się coraz starsza. I tu nie chodzi mi o to, że Boże, nie wiadomo jak wyrosłam, że staję się poważna, takich książek nie będę czytać. Nie! Chodzi mi bardziej o to, że już pewne sytuacje nie podobają mi się tak bardzo, jakby mi się podobały, gdybym była młodsza. I też takie same przemyślenia mam, kiedy czytam Dary Anioła. Też pewne sytuacje po prostu dla mnie są, krótko mówiąc, cringe'owe. W tej części także mamy dużo, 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 dużo więcej bohaterów z Darów Anioła, czyli mamy Clary, Jace'a, mamy Simona, mamy Isabel, mamy Aleka, mamy właśnie Magnusa. I o tyle, gdzie w poprzednich częściach to po prostu było dla mnie czymś takim wow i ja czekałam po prostu na każde kolejne pojawienie się tych bohaterów, to w tej książce tego było aż po prostu za dużo. Bo come on, to jest jednak opowiadanie o Julianie i o Emmie i wyciąganie jakiegoś kolejnego wątku, który niekoniecznie tylko ich dotyczy, jest dla mnie po prostu słabym zabiegiem, bo jednak jak tego jest mniej, jak tego jest mało, to to ma swój jakiś tam urok. Zresztą ja jestem zdania, że czemu Cassandra tych bohaterów nie zostawi w spokoju, tylko ich po prostu wrzuca w kolejne jakieś niebezpieczne sytuacje, niebezpieczne misje. I rozumiem, że oni są bohaterami tego świata i że oni z tego świata nie znikną, no ale Cassandra mogłaby im trochę według mnie odpuścić, bo jednak oni już sporo w swoim życiu przeszli. Szczególnie myślę, że te właśnie wtrącenia, których jest tutaj więcej niż w poprzednich częściach, spodobają się fanom Aleka, bo rzeczywiście Aleka i Magnusa tutaj jest dużo. Ja nie jestem jakąś wielką fanką ich związku i tak właściwie nigdy nie byłam. Szczególnie tego serialowego, to już w ogóle dla mnie jest kosmos. Ale myślę, że Wam się to może spodobać. I tutaj, żebyście zaraz na mnie nie rzucili z pazurami, ja bardzo lubię Aleka i Magnusa, po prostu nie uważam tego za najlepszy ship w tym świecie i myślę, że mam do tego pełne prawo. Podobało mi się w tej książce to, że Cassandra dała więcej czasu innym bohaterom, innym członkom rodziny Blackhorn, bo jednak w poprzednich częściach oni tego czasu tak dużo nie mieli, a tutaj swoje rozdziały dostały osoby, które tych wspólnych rozdziałów nigdy wcześniej nie dostawały, nie dostawały nigdy wcześniej swojej narracji. I mówię tutaj o Taju, o Kicie, mówię tutaj o Drew, która też nie miała wielkiego pola do popisu w poprzednich częściach. Także właśnie przez tą część, dzięki tej części możemy lepiej poznać ich historię. Chociaż myślę, że nie na tyle dobrze i dosadnie, co moglibyśmy je poznać. Chociaż no, Jakby wiem, że Cassandra zrobiła co mogła, bo Kaman napisała, uwaga, 1064 strony, także <laughs> to jest najgrubsza książka, jaką przeczytałam w życiu, chociaż tego tak naprawdę nie czuć, jak jesteście fanami tej serii, no to przeczytacie to bardzo szybko. No w każdym razie mogłaby ona się na niektórych rzeczach bardziej skupić, ale jest tutaj też takich kilka smaczków, które... Wiecie co, zdziwiłam się, bo właśnie prąd mi się wyłączył w domu. Dobra, musiałam zmienić źródło światła, <laughs> bo stała się jakaś awaria i po tej stronie światła mi padły, a po tej działają. Także to przepraszam za kłopoty techniczne, bo oczywiście jak nie telefon, to światło. Wracając do mojej recenzji, to mówiłam o tym, że mimo wszystko, że tych wtrąceń bohaterów z poprzednich części było według mnie za dużo, to były tutaj pewne takie elementy, takie wtrącenia, które po prostu spowodowały mój szeroki uśmiech na twarzy, ponieważ no trudno, żeby tak nie było, bo jednak to było coś zaskakującego, także jest tutaj też kilka zaskoczeń, kilka nawet sporych zaskoczeń i mam wrażenie, że Cassandra ma w ogóle taki talent do wtrącania tych takich zaskakujących sytuacji, ale w taki sposób, jakbyśmy my już w ogóle wcześniej o tym wiedzieli, a ja po prostu mam w tym momencie ochotę rzucić tą książką o ścianę i się rozpłakać. <laughs> A ona to po prostu tak wtrąca gdzieś między wiersze. Oczywiście to nie jest żaden minus, ale czasem po prostu czytam, czytam, czytam i nagle się cofam do tego momentu, w którym ten wątek wystąpił i jestem jak oh my god! Cassandra! Także tak, takie momenty też są. To, co jeszcze mogę Wam powiedzieć o tej książce, co spoilerem nie będzie, bo jest tutaj w notce okładkowej, to jest to, że Emma i Julian dostają pewną misję od nowego inkwizytora i wyruszają do świata Ferie, żeby odzyskać Czarną Księgę Umarłych, którą zabrała Annabel i którą po prostu ten nowy inkwizytor bardzo chce. I my tak właściwie nie wiemy do końca, z jakiego powodu on chciał ją odzyskać, ale potem to zostanie oczywiście wyjaśnione. I przechodzimy do segmentu spoilerowego, także tutaj pojawi się czas, do którego możecie przewinąć w celu po prostu posłuchania mojego podsumowania. Ludzie, co to miało być? Ja naprawdę... Cassandra po prostu nie jest na moje nerwy. Ta kobieta po prostu mnie kiedyś wykończy psychicznie, po prostu każdą swoją kolejną książką. Porozmawiajmy sobie o Julianie, który po prostu całkowicie ześwirował z tej miłości, można by powiedzieć. I stwierdził sobie, że on to sobie wykasuje wszystkie swoje uczucia, bo po co mu te uczucia, ale tak właściwie nie myśli w ogóle o tym, że nie wykazuje tylko swojej miłości do Emmy, ale także miłość do swojego rodzeństwa, dla których przez tyle lat był ojcem i którym po prostu nie pomoże w żaden sposób, jeśli te uczucia sobie usunie. I jeszcze idzie z tym do Magnusa.
Który po prostu wie, że jest słaby i że każde zaklęcie przyspiesza tylko proces tego, że on tą magię traci i że pomału umiera, to on do niego idzie i mówi: ej Magnus, ja mam problem i tylko ty możesz mi pomóc. Swoją drogą Magnus też jest po prostu biedny, bo no Julian, jak wiemy, nie jest pierwszą osobą, pierwszym młodym chłopakiem, który przychodzi do Magnusa z problemem, który tylko on może rozwiązać. Ten wątek miłosny, o którym mówiłam, który mnie strasznie męczył, to jest wątek pomiędzy Christiną, Markiem a Kieranem. I z tej trójki ja lubię tylko Kierana. Ja nie znoszę Christiny, bo po prostu mnie strasznie denerwuje, ale Marka to już w ogóle nie lubię, no po prostu gościa nie lubię. Ja wiem, że on nic złego nie zrobił, ale on po prostu mnie denerwuje. On mnie strasznie po prostu denerwuje swoim sposobem mówienia, swoim sposobem bycia. Ja wiem, że on spędził kilka lat poza jakby obszarem świata nocnych łowców, no ale come on, no. No nie wiem, po prostu nie jestem fanką tego ich trójkąta. W ogóle jestem zaskoczona, że Cassandra tutaj wplątała trójkąt miłosny, bo jakby rozumiem, że musimy iść z duchem czasów, no ale trójkąt miłosny dla mnie jednak nie jest czymś normalnym, więc mi się to średnio podobało. Ja miałam nadzieję, że jak już to Kieran skończy albo sam, albo z Markiem. No po prostu wolałam ich razem i ta Christina według mnie jest tam całkowicie niepotrzebna. Jeśli chodzi o Emmę, to ja Emmę zawsze lubiłam. Także tak właściwie nie przeszkadzało mi żadne jej działania, żadne jej myśli. Po prostu była takim... Powiedziałabym, że była w tej części takim trochę graczem pobocznym, bo jednak większość kręciła się naokoło Juliana. Jednakże no nie miałam z nią problemu, tyle że po prostu w pewnych momentach była tak wybuchowa, że no miałam ochotę ją zdjąć w twarz, nie powiem. Ale moi drodzy, wątek Thule to jest dla mnie po prostu kolejny niesamowity wyczyn Cassandry Clare. Po prostu nigdy bym nie wpadła na to, że może ona coś takiego zrobić. I ten świat jest według mnie świetnie napisany i świetnie przedstawiony. Szczególnie, że zaczynamy od sceny na plaży. Bo no proszę Was, zaczęcie i pokazanie nam tego świata od strony, kiedy Jace stoi na plaży i ścina głowę swojej matce, która mu śpiewa w tym czasie. W sensie... Co? I w ogóle świetnym zabiegiem według mnie było, że ta cała ich, nie wiem, wycieczka, to całe przeniesienie się ich do tego świata Thule było razem, było nieoddzielane innymi rozdziałami, tylko mieliśmy cały czas właśnie tą linię czasową, która działa się Thule i to według mnie świetnie jakby działało, bo mogłam się lepiej wczuć w ten świat i rzeczywiście poczułam po prostu, jak dramatyczny on jest dla nocnych łowców, jak jest po prostu dramatyczny dla ludzi, których tak już właściwie nie ma w ogóle.
Także naprawdę uważam, że ten zabieg był świetny i samo to, że znowu mogliśmy zobaczyć Jonathana jako ojca, ojca Asha, co jest w ogóle... Wróćmy do tego, że Jonathan ma syna z królową Jasnego Dworu. W sensie, jakim cudem w ogóle? Ja wiem, że oni mieli romans. I ja wiem, że to jest prawdopodobne, ale mimo wszystko mam w głowie coś takiego, że... Ale jak? Jak? I o tym właśnie mówię, że Cassandra to tak po prostu wtrąciła beztrosko, że a królowa Jasnego Dworu ma syna, a tak właściwie to jego ojcem jest Jonathan. No także... I w ogóle bardzo podobała mi się relacja Asha z Jace'em. To też myślę, że zostało całkiem fajnie napisane. Ale to, że pojawili się znowu na końcu i ten mroczny Jace mówi królowej Jasnego Dworu, żeby przyprowadziła mu Clary, no to już jest niefajne. W sensie, tak jak już mówiłam, że po prostu strasznie nie podoba mi się to, że Cassandra Clare nie zostawi tych swoich poprzednich bohaterów w świętym spokoju. Po prostu na ten święty pokój najzwyczajniej w świecie zasługują. No ale pewnie ten wątek nie zostanie urwany i jeszcze Cassandra jakoś go pociągnie. Chociaż mam nadzieję, że on się skończy happy endem, bo ci bohaterowie już dostali ten happy end. I teraz znowu ich wrzucamy w jakąś po prostu absurdalną sytuację, z której znowu będą musieli jakoś wyjść jakimś sposobem. Znowu ich życie jest zagrożone. Także no mamy niezły materiał na kolejne książki. I to na pewno nie było bezcelowe. Jeśli chodzi o Emmę i Juliana i o ich zamianę w Nefilim, w wielkich olbrzymów, zupełnie tego nie kupuję. Tak strasznie nie podobał mi się ten wątek. Co chcesz, Falko? Był on według mnie po prostu tak na siłę i tak sztuczny, że ja po prostu trudno mi było to czytać, bo miałam ochotę się śmiać w pewnych momentach, po prostu najzwyczajniej w świecie się śmiać, bo dla mnie to było tak po prostu dziwne i nieprawdopodobne. I rozumiem, że fantasy rządzi się pewnymi prawami, no ale nie myślałam, że aż tak bardzo wymyślnymi. Jeśli chodzi o Taja i jego próbę wskrzeszenia siostry, połowicznie udaną, to uważam, że to wszystko jest wina Juliana, bo Taj chciał mu o wszystkim powiedzieć, ale ten debil miał akurat wyłączone emocje, no więc nie załapał tego, że Taj chce się z nim podzielić czymś ważnym, a na pewno Julian by po prostu to udaremnił. No i to też jest jedna taka moja bolączka, jedna taka rzecz, która mi się tutaj po prostu nie podobała. Zakończenie mi się podobało bardzo, bo wszyscy znowu dostali swój happy end, także Jestem szczęśliwa. Swoją drogą zastanawiam się, czy scenarzyści serialu przeczytali tę książkę przed finałem serialu, przed tym, jak po prostu napisali scenariusz do finału, albo czy konsultowali to może z Cassandrą, bo książka, tak samo jak serial, kończy się ślubem Maleka. Prawie mi zaraz spadła książka. I jest on jakby w całkowicie innych okolicznościach i jest inny, ale no kończy się tym samym wydarzeniem. I ja powiem Wam, że nie jestem fanką serialu, jestem wręcz antyfanką serialu, bo nie uważam, żeby to był jakiś dobry twór, jeśli chodzi zarówno o scenariusz, jak i o aktorów. No po prostu całokształt mi się nie podoba. Ten ślub oczywiście mi się w książce podobał, ale właśnie zastanawiam się, czy Cassandra mogła zasugerować twórcom, że ej, zakończcie serial ślubem Maleka, bo no coś mi tutaj śmierdzi. I właśnie też nie wiem czemu, ale w ogóle nie czułam tych scen Clary i Jace'a, jakby nie czułam tej ich miłości i zażyłości tak bardzo, jak ja czułam ją wcześniej. Szczególnie to, że Clary chciała się oświadczyć Jace'owi. Jakby rozumiem, że miała ku temu podstawę, ale w ogóle nie jestem jakby fanką tego wątku, że kobieta się oświadcza mężczyźnie. No po prostu mi się to nie podoba i szczególnie, że to była rada Emmy, która ma 17 lat i no w ogóle nie. Uważam, że to było dość słabe, chociaż oczywiście zakończenie mi się podobało. Zakończenie, to prawidłowe zakończenie, bo to ostatnio oczywiście bardzo mnie zdenerwowało. To, gdzie Jace mówi, ten zły Jace mówi, że przyprowadźcie mi Clary. I też swoją drogą, jak już Cassandra zdecydowała się wrzucić tych bohaterów z Darów Anioła do tej serii, to mogłaby, jeśli już i tak daje im sporo czasu, to mogłaby dać go ciut więcej na te rzeczy, które są po prostu ważne. Czyli na przykład Jace i Clary zaginęli bez śladu w królestwie Ferie na Ciemnym Dworze, gdzie jest po prostu bardzo niebezpiecznie. A Alec, Izzy i Simon siedzą po prostu w kuchni i sobie mówią do Juliana i Emmy, że no jakbyście ich tam znaleźli, jak już tam pójdziecie, no to byłoby fajnie. No come on! To są wasi przyjaciele, wasi najbliżsi i wy tylko mówicie Emmie i Julianowi, że ewentualnie jak uda wam się ich znaleźć, to by było fajnie. Ale w ogóle nie myślą o tym, żeby pójść i ich poszukać. Bo jakby w ogóle nie widzę tutaj tego oddania, które mieli ku sobie w Darach Anioła. Że to po prostu według mnie nagle wszystko się rozpłynęło. Jeszcze jak rozumiem, że Alec by może nie ruszył na tą wyprawę ze względu na Magnusa, który był chory, ze względu na dzieci, no to Simon i Izzy? No przecież mogli normalnie ruszyć do tego królestwa. Wiem, że to było nielegalne, ale ile oni nielegalnych rzeczy już w swoim życiu zrobili? Ile razy oni ryzykowali swoje życie? No, Kończymy segment spoilerowy. Pewnie jeszcze o wielu rzeczach zapomniałam, zarówno w segmencie spoilerowym, jak i niespoilerowym, ale najwyżej Wam coś po prostu potem dopowiem. Teraz po prostu nie jestem w stanie sobie nic więcej przypomnieć, co warte byłoby powiedzenia. Mam nadzieję po prostu, że powiedziałam wszystko w miarę rzeczowo i że jeśli nie czytacie tej książki, to ją przeczytacie, bo Was wystarczająco zachęciłam. A jeśli ją przeczytaliście, to mam nadzieję, że podobał Wam się segment spoilerowy. Tak podsumowując, delikatnie zawiodłam się na tej książce, szczególnie, że jest to finał, a Cassandra Clare bardzo dobrze pisze finały. Ale jakby mam wrażenie, że to jest po prostu rok zawodów, bo zawiedli mnie ostatni Avengersi, zawiodła mnie Gra o Tron i teraz zawiodła mnie Cassandra, także już niech ten rok może się skończy. Chociaż tak jak możecie wywnioskować z tego, co Wam tutaj mówiłam, no to ta ocena moja nie jest zła tej książki, bo uważam nadal, że to jest po prostu dobra książka, to jest dla mnie takie 7 na 10 i uważam, że jest warta przeczytania, że to jest fajne zakończenie tej po prostu serii, fajne podsumowanie. Po prostu nie była ona tak dobra jak dwie poprzednie części i tutaj się właśnie trochę zawiodłam. Zawiodłam się właśnie też na stylu pisania autorki, no i na pewnych sytuacjach, które mi po prostu średnio odpowiadały. Jeśli już przeczytaliście tą książkę, to dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało. Jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, to zostawcie coś po sobie, łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, żeby być na bieżąco z moimi nadchodzącymi filmami. Jeśli jesteście tutaj już któryś raz i jeszcze tego nie zrobiliście, to też zachęcam do naciśnięcia czerwonego przycisku na dole. I mam nadzieję, że do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Pa, pa!